W dwudziestej dziewiątej kolejce P K O Bank Polski Ekstraklasy Zagłębie Lubin gościło lidera z Białegostoku. Jagiellonia do tego meczu przystępowała z dwupunktową przewagą nad Śląskiem Wrocław. Śląsk, tak jak i Jaga, ma jeszcze przed sobą mecz w bieżącej serii spotkań. I to właśnie goście ruszają jako pierwsi do ataków. Pululu do Romańczuka, jego strzał blokowany. Ogromne zamieszanie, wydawało się, że sytuacja już wyjaśniona. Jeszcze Jesus Imaz i ostatecznie piłka spadła na poprzeczkę. Spore szczęście Zagłębia Lubin. Dominik Marczuk, Dominik Marczuk fantastycznie to zrobił, pomocnik Jagi wystawił piłkę jak na tacy Jesusowi Imazowi, a Hiszpan zmarnował tę sytuację. Wciąż dziewięć bramek na koncie Jesusa Imaza w tym sezonie. Bartłomiej Wdowik, Hansen! Do trzech razy sztuka! Jaga prowadzi w Lubinie. Christopher Hansen z siódmym golem w tym sezonie. A Bartłomiej Wdowik zalicza piątą asystę. Pierwsza groźna akcja Zagłębia. Makowski w pole karne, piłka pod nogami Chodyny. Mocny strzał. To uderzenie mija jednak bramkę Jagiellonii Białystok. Jesteśmy znów pod bramką gości. Nene, Nene w polu karnym i Sokratis Dioudis bardzo przytomnie interweniuje w tej sytuacji. Dzisiejszy mecz szczególny dla kapitana Jagiellonii Białystok, Tarasa Romańczuka, już po raz trzysetny. Gra zawodnik Jagiellonii w naszej lidze teraz Bartosz Kopacz broni Alomerović po raz pierwszy, potem po raz drugi. Choć byliśmy w polu karnym Jagiellonii Białystok, to w natarciu stoperzy gospodarzy. Najpierw Kopacz, potem Nalepa, dwa razy lepszy Zlatan Alomerović. To już fragmenty drugiej części spotkania. Kurminowski w pole karne odbija piłkę Alomerović, Chodyna, jego strzał zablokowany i wciąż to goście z Białegostoku prowadzą jeden do zera. Chodyna do Kurminowskiego! Kapitalna interwencja Zlatana Alomerowicza! Ależ to zrobił były gracz między innymi Borussii Dortmund. W tej sytuacji odgwizdany jednak, spalony, choć gdyby piłka wpadła do siatki, to pewnie musielibyśmy wszystko mierzyć na centymetry, ale na taką interwencję Alomerowicza można popatrzeć kilka razy. Hansen. Hansen przy piłce, on dzisiaj był bardzo aktywny. Hansen w pole karne, Pululu za lekko, by zaskoczyć Sokratisa Dioudisa.
Pululu zagrał do Nene, Nene oddaje piłkę do Pululu, piłka pod nogami Hansena, ależ precyzja Norwega, z zimną krwią wykończył to Christopher Hansen i Jagiellonia prowadzi w Lubinie dwa zero. Ósma bramka w tym sezonie i dublet w Lubinie Christophera Hansena, to on odpowiada za ten fantastyczny wynik dla Jagiellonii Białystok. Smutne twarze Lubinian, no trudno im się dziwić, sporo szans, a wciąż na koncie zero bramek. W dziewięćdziesiątej minucie Munoz daje nadzieję gospodarzom jeden do dwóch. Trzeci gol w tym sezonie napastnika Zagłębia Lubin. Tym razem Alomerović był bez szans. Na więcej żadnej z drużyn nie było już stać i Jagiellonia Białystok wygrywa w Lubinie dwa do jednego. Jagiellonia Białystok ma w tym momencie pięć punktów przewagi nad drugim w tabeli Śląskiem Wrocław.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.